Jak to mówił Eisenhower, rzadko kiedy rzeczy pilne bywają ważne, a rzeczy ważne bywają pilne. Pamiętam taką sytuację u jednego ze swoich klientów, aczkolwiek u wielu klientów to się powtarzało, a bo ja pracuję głównie ze średnimi, dużymi przedsiębiorstwami, z korporacjami, gdzie po stronie klienta był taki bardzo nadgorliwy i w gorącej wodzie kąpany menadżer, który bardzo lubił po prostu, wiecie, wszystko było na asapie, na wczoraj, jak najszybciej, od razu, najlepiej, bez, na podstawie jednego zdania powiedzieć, ile zajmie zrobienie takiego projektu I T, nie? W każdym razie to, czego się nauczyłem po wielu latach, to jest, żeby nie dawać się wciągać w tą grę, tego, tej, tej, tą grę pilności, ponieważ najczęściej ta pilność wynika z tego, że tym osobom e, oni nie mają czasu, żeby odpowiednio do tego wszystkiego zabrać się wcześniej, bo dali sobie wejść na głowę innym. I teraz próbują zrzucić tą pilność na przykład na mnie i na moich ludzi. W związku z czym bardzo ważne jest to, żeby umieć dawać odpór e, tego, że to, że komuś się pali, to nie znaczy, że i mi musi się palić. Ja nie muszę tego brać na siebie. Więc to, że komuś zawalił się projekt i teraz nie ma za bardzo czasu, czy to musi oznaczać, że ja również mam nie mieć czasu i zawalić swoje projekty i zobowiązania? Ergo, cudze pilne nie zawsze musi być również twoim pilnym.